Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. Na y, prośbę y, Kuby. Kuba zlecił mi wykonanie nożyków, dwóch nożyków i jednej pochwy. Mam zrobić filmik o tych przedmiotach. A zatem najpierw pochwa. Pochwa oczywiście miała być na do mory numer trzy. Ponieważ mam morę numer trzy, więc nie było problemu się do tego przymierzyć. Proszę bardzo, jest Mora numer trzy. Skóra gruba, dwa i pół, szycie ręczne oczywiście. Takie ozdóbki sobie się pokusiłem, żeby nie było takie puste. No oczywiście nóż nie wypada z pochwy, widać. Ok. I teraz dwa nożyki. Ostrze Mora. Prawda, widać? To jest Mora numer jeden. E, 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 pojechałem po skandynawsku, bo była sugestia, żeby zrobić to w stylu noża Helle Viking. Zwłaszcza pochwa jest w stylu wikingowskim. Tu jest taki celtycki stempel, a reszta ręczna produkcja na wzór noża, yy, yy, pochwy skandynawskiej. Dookoła szycie, które zabezpiecza, żeby to się nie urwało, prawda? Wybity otworek i przeprowadzona przezeń rzemyczek, pasek rzemienia i tak zamontowany. Dwa otworki i przeciągnięcie tego rzemyczka także po wyschnięciu, bo to było na mokro zaciągnięte, po wyschnięciu nie ma sił, żeby się wyrwało, a szerokość tego paska jest wystarczająca na tyle, żeby się zmieścił duży pas, szeroki pasek. Oczywiście róg renifera i z takim drobnym, powiedzmy średniowiecznym takim akcencikiem Bardzo dobrze leży w dłoni. Wszyscy, którzy to mierzyli, byli po prostu oczarowani. No oczywiście w stylu skandynawskim to jest jakieś okolice dębu. Jakieś, jakieś drewno egzotyczne, nie wiem co to jest. Nie za, trzpień sięga gdzieś dotąd. Oczywiście szycie na dwie. Ładnie klika to zetknięcie tej, tego poroża z, e, z wkładką plastikową, która tutaj jest. Zabezpiecza cały nożyk, usztywnia. Nożyk następny, też w stylu wikingowskim.
No i z drugiej strony.
Proszę bardzo, szycie na dwie igły. Tutaj jest wycofane na trzy cztery dziurki, żeby po prostu było mocniejsze szycie. Tak samo otworek wybity, bo nóż Helle Viking, stricte Viking, ma dziurkę tylko w jednej skórze. Ta druga skóra jest po prostu odcięta. A oczywiście szycie jest w dwóch skórach, natomiast tylko jedna jest, służy do zamocowania tej skórki, która otacza całą pochwę. Jeżeli pochwa wisi, no to po prostu zaciska, no teoretycznie zaciska bardziej jeszcze. Oczywiście nóż nie wypadnie, bo jest dopasowany, ściśle szyty na, na rękojeści, na wstawce z, yy, plastikowej. Nóż zrobiony na zasadzie bolstera wykonanego z kawałka rogu jeleniego, tak żeby to było w stylu takim archaicznym trochę. Rękojeść dość duża, dwanaście, o ile pamiętam, dwanaście centymetrów chyba. Tak, dwanaście. Bo po prostu ostrze, ostrze dziesięć centymetrów, więc mogłem sobie pozwolić na dłuższą, nawet dziesięć i pół centymetra ostrze. Więc mogłem sobie pozwolić na dłuższe ostrze. Też podobnie jak w tamtym nożyku zakończenie Zauważyłem, że no dużo obejrzałem sobie filmików z nożami Helle. Niektóre mają właśnie taki sposób zakończenia, za, zamo-, zamocowania końców paska. Natomiast niektóre mają, ta szerokość prze-, przeistacza się w taki kwiatek czy gwiazdeczkę. O. Ponieważ skóry mi nie, ta skóra sprowadzana z Finlandii, specjalnie zrobiłem pod kolor no, rękojeści noża. Kolor pochewki do koloru rękojeści. Kolor pochewki do koloru rękojeści. Widać dokładnie, że jest ciemniejsza, ta jaśniejsza. Zanim się skusiłem na wykonanie tych nożyków, musiałem zrobić jakiś sobie a, próbny, próbną pochewkę, żeby zobaczyć, jak to, jak to będzie się w ogóle zachowywać. Jeszcze tutaj nie jest, nie jest wyrównane. Tutaj poleciałem cieńszym paseczkiem, ale tu postanowiłem sobie, że to po prostu musi być mocniejszy pasek. Ta skóra ma półtora milimetra do dwóch. Oczywiście ostrze Karesuando i starałem się wykonać nożyk, no nie jako kopię no, nożyka Karesuando, który po prostu tutaj ma szerszą o wiele, jest prościutki. Bardziej mi odpowiada taki nożyk rzeźbiarski, długość noża ostrza siedem centymetrów, nie, osiem, osiem i pół nawet. Aha. Harden H... Nie pamiętam nazwy tego noża w oryginale, Karesuando. No i pojechałem pochewkę. Tutaj wykonałem stempel, kurczę, z, z kawałka <laughs> kija od szczotki. Daje radę. Taki, taki wyciśnięty. No i dopiero później pokusiłem się, ośmieliłem się zrobić właśnie te, oczywiście są o wiele lepiej zeszyte. Bardzo trudno się szyje, bo trzeba, trzymając to wszystko, przebijać szydłem mimo wszystko dziurki na, na nitki. No trochę to trwa, ale no, zadowolony jestem z siebie, że udało mi się to po prostu wykonać. I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej.